Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj futrujemy Belgusie. Paszę treściwą wyjadają co do ziarenka, a kukurydza zostaje. Siano kiszonka też w paśniku zostaje. No, Belgi robią się szafy cały czas. Na razie są szafami dwudrzwiowymi, ale mam nadzieję, że będą trzydrzwiowymi. Tutaj mamy następną część. Jedźcie, jedźcie. No, jak ładnie od razu. I do korytka. Przejdziemy sobie teraz do byczków, które pójdą na kontrakt do Sokołowa. Ten film wzbudził dość duże emocje. Jedni są zadowoleni, współpracują bardzo długo. Jedni współpracowali przez chwilę, nie są zadowoleni, także ciężko z tych dyskusji wyciągnąć odpowiednie wnioski, jak byki wyjdą. Zobaczymy. O kurde. Nie skrob mnie. Montbeliardzik już mnie znowu skrobie. Simentalek obserwuje sytuację, co tutaj się dzieje. Angusik się też zainteresował sprawą.
Teraz jesteśmy u Litwinów. Też sobie jedzą. Dałem im dzisiaj troszeczkę wcześniej, bo jest ładna pogoda, trzeba dzień skończyć wcześniej z pracą. Trzeba jechać na jakieś rowerki. Pogoda ku temu służy. Mamy dzisiaj 16 stopni. Niebieski byk Genka. Genex jeszcze z rolników z Podlasia się w sprawie tego rozpłodnika ze mną nie skontaktował, ale mam nadzieję, że się niedługo odezwie, bo mu tutaj szykuję wysokiej klasy rozpłodnika dla jego niebieskich krów. Także będzie mógł sobie uszlachetnić jeszcze bardziej rasę, którą ma. Wodę we wannie mają cały czas dostępną. Siano kiszonka i przywiozłem jeden balot przez pomyłkę kiszonki z żyta z zeszłego roku, ale po trochu się spasie. Jak już przebiłem folię, to szkoda wyrzucać. No jakby pośrednik woził same takie jak ten, to ta hodowla by była bardziej opłacalna, ale taki jest niestety tylko 1 na 5 w tym kojcu. Także niestety przy sprzedaży będzie musiał wejść w niedobory wagowe tego niebieskiego.
Także to chyba na tyle dzisiaj. Chciałem wam wrzucić taki stan cotygodniowy, jak wygląda sytuacja u byczków aktualnie. Także nic się nie zmienia, cały czas rosną. Z takich ciekawostek miałem dzisiaj żywieniowca z konkurencyjnej firmy. Porozmawialiśmy sobie trochę. No, niczym nowym mnie nie zaskoczył. Także podaliśmy sobie dłoń i pojechał dalej. To na tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.